Elo, siemano, z tej strony Michaelo i jakby w dzisiejszym odcinku to jest taka luźna gierka, totalnie będziemy sobie grali po prostu e, normalnie w Stumble Guysa i no, więc przechodzimy do odcinka. Oczywiście jeśli wam się film, film spodoba, no to możecie zostawić lajka oraz subika z dzwoneczkiem, bo to jest w sumie dzisiejszy już drugi będzie filmik, więc no, więc lecimy z filmem. Pierwsze co, słuchajcie, to już jeśli ktoś oglądał najnowszy film, który był, jakby jak to naraz nagrywam, to jest około pięć minut wcześniej, ale generalnie mm, pięć minut temu, jak patrzę teraz na telefonie, no to był, słuchajcie, filmik mój najnowszy, słuchajcie, mm, naprawdę wyszedł e, bardzo fajnie. Kto nie oglądał, słuchajcie, tutaj, mm, tutaj mamy, słuchajcie, tyle wszystko zdobyliśmy, słuchajcie, mamy te legendarne skiny i różne takie, słuchajcie, moim celem, słuchajcie, może nie na dzisiejszy film, ale ogólnie takie filmy, słuchajcie, będzie zdobycie kilkunastu skinów, słuchajcie, będzie challenge, słuchajcie, zdobyć tego skina, tego skina oraz oczywiście yy, już wam pokazuję tego skina, bo to jest najbardziej fajne, chciałam mieć, więc słuchajcie, to będzie najcięższe w sumie, trosz, może nie najcięższe wyzwanie, ale nawet ciężkie wyzwanie, no bo to jest w sumie ciężkie, więc no, słuchajcie, mamy, słuchajcie, tutaj zaraz będziemy mieli epickie lub lepsze, słuchajcie, zaraz będziemy mieli los, nową animację i później będziemy mieli rzadkie losowanie lub lepsze po prostu. Tutaj później będziemy mieli e, kolejnego takiego duszka fajnego i słuchajcie, wreszcie będziemy mieli emotkę, na którą, słuchajcie, zbierałem naprawdę bardzo długo, słuchajcie, chciałem mieć. Więc słuchajcie, dokładnie za miesiąc, za miesiąc, słuchajcie, będzie kolejny, słuchajcie, myślę, że będzie kolejny taki pas, bo chciałbym mieć w końcu, słuchajcie, te wszystkie, słuchajcie, emotki, coś te najlepsze mieć, specjalna emotka taka, specjalne walnięcie oraz specjalne takie coś, więc słuchajcie, naprawdę, naprawdę bym chciał mieć te trzy emotki, słuchajcie, uda mi się zdobyć to, tą emotkę na pewno, tą emotkę, co wam teraz pokazuję. Później obstawiam, że będzie ta, ta emotka, nie, ta będzie emotka, bo ostatni karnet był z tą, emo, z tą emotką, więc słuchajcie, teraz będzie z tą emotką, yy, więc no git. I słuchajcie, jak, jakby ktoś nie oglądał wcześniejszego filmu, co się nagrałem pod koniec tego filmu taki doda dodatek, gdzie udało mi się przejść na, y, tam wiecie, na ten blok, y, blok coś tam, blok, tam wiecie, że tam bloki do was lecą i tak dalej, i tak dalej, trzeba nie unikać. I zdobyłem wreszcie trzecią koronę, akurat nagrałem to, bo miałem takiego idealnie, bo ja ciągle mogę jakby, mam takie włączone, można powiedzieć, nagrywanie, nie, ale nic nie mówię, po prostu to jest wyciszone, więc no, więc możemy sobie zacząć pierwszą giereczkę i zobaczymy, jakby, słuchajcie, pójdzie z pierwszą jakby giereczką. Yy, I no, słuchajcie, do, do słuchajcie, około, jeśli tak się nie mylę, to około gdzieś tak godzinę temu skończyłem w ogóle montować tamten filmik, więc no. Yy, godzinę temu skończyłem montować, ale tam się mi zgrywał wszystko, musiałem sprawdzić yy, i no. Ale no, więc zaczynamy z kolejnym filmem, słuchajcie. Mm, więc, yy, no, więc tam, słuchajcie, lecimy yy, sobie yy, tutaj tak o, prost, prościutko sobie lecimy i mam nadzieję, że słuchajcie, wreszcie uda się wygrać, w sensie przynajmniej finał na tak filmie, ale tak w filmie, że do was mówię coś, w sensie, bo, bo teraz nagrałem tylko taki wstępik obok, tam wiecie, że e, tam wstępik taki e, bardzo prosty, że tam wstępik coś tam, mm, że zrobiłem, udało mi się wreszcie. No to taki wstępik, wiecie, taki tam, e, taki, no i troszeczkę taki bez sensu minimalnie, bo nie, jakby nie pokazywałem jak, jak to wygrałem, a teraz chciałbym być w środku filmu, jak słuchajcie, udało mi się to zrobić, więc nie no, git, naprawdę by było, e, i, ale no, o, gość tutaj nie zdążył. Ale słuchajcie, lecimy, słuchajcie, jest nawet napra naprawdę tak, nawet średnio pingów tutaj było, ale szesnaście osób pozostało, więc no git. Yy, chciałbym również zrobić różne takie emotki, ale nie typu, że na przykład pięść, albo takie, wiecie, że na przykład takie schylenie się i tam ten korek taki, tylko na przykład, ani serduszko, tylko chciałbym takie emotki, na przykład, że robisz fikołka. O, to jest taka animacja, że tam na, pod koniec tam widzieliście, ja mam taką emotkę, wiecie, tam, taką, taką tam widzieliście już tam emotkę, więc no, słuchajcie, lecimy, słuchajcie, teraz sobie tutaj, e, tutaj sobie lecimy, no bo tutaj tędy jakby najłatwiej będzie sobie polecieć, słuchajcie, niestety nie udało mi się doskoczyć, a to jest błąd, to był błąd, niestety. Mamy teraz nie przejdę, super. Okej. Kurczę, ludzie, weźcie, weźcie, ogarnijcie, bo chcecie chyba wygrać, bo jeśli chcecie. Od razu biegną, no. Weźcie, idźcie tam z tyłu. No czekamy, no i przegramy, trudno. Ej, wiecie, że już przegramy, widzowie, niestety połowa mapy, nie chcę jakby. Super. Super, słuchajcie, połowa mapy jakby nie... Nie ten... Nie przyszło. Dwie osoby dopiero. Matko, co się dzieje? Ej, szkielet ma emotkę tego. Więc... Ludzie, słuchajcie tam, bo... Proszę, uwaga, uwaga, czy muszę się trzymać daleko od tego szkieletu, bo ten szkielet ma emotkę. A już chciałem skoczyć, słuchajcie. Ale wiedziałem, że to nie pójdzie mi za dobrze. Nie! Co ja zrobiłem? Wszyscy przeszli. Dobra, widzowie, przegrana niestety. No coś mi tutaj nie idzie w ogóle. Ta mapka. Niestety, słuchajcie, ale no, mówi się trudno. I tyle. Ja niestety przegram.
Ajajaj! Ciągle przegrywam, słuchajcie, więc... Słuchajcie, na filmach mi coś takiego nie wychodzi, a widzieliście, że poza filmem jakoś mi tak strasznie dobrze wyszło, więc... Dobra, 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 dobra! A śmieszne. Śmieszne, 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 śmieszne. Jest taką platformą. O! Jestem... Nie! Platformę zrobię. Nie, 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 nie. A i tak w sumie się poluzowało, ale słuchajcie, jak próbowałem zrobić tą platformę, wiecie, taką, tą platformę taką, że i tak na, wiecie, tak na, można powiedzieć na odwrót, się tam tak prosto, tak w sumie takie pionowe to by było. O, i to było naprawdę, by było bardzo dobre, słuchajcie. W ogóle, jeśli chcecie taki streaming, słuchajcie, jeśli byście chcieli, żeby mojego pierwszego streama nakręcić, to wam mówię, słuchajcie, że może by był streaming, jak słuchajcie, bijemy naprawdę duże ilości subskrypcji, typu sto subskrypcji będzie pierwszy, albo tam pięćdziesiąt pięć będzie pierwszy streaming tam. Taki dam sobie taki streaming. E, I no, mam nadzieję, słuchajcie, że jak najszybciej to wbijemy, słuchajcie. Mm, więc, y, no. Bo to w sumie, gdyby fajny był streaming, bo generalnie streamy się tam można robić od y, tysiąca subskrypcji, ale najczęściej w sensie można też szybciej oczywiście streamie i też się bardzo często robi tam, y, wiecie, tam szybciej, ale jakby jak macie się czy robić później, ale też jak chcecie zrobić, bo trzeba też robić czasami streamy, jesteś, jeśli jesteście popularni, to możecie robić streamy, słuchajcie, kiedy macie poniżej tysiąca, no bo to się generalnie tam można robić, słuchajcie, więc słuchajcie, wpadniemy i jest, przyszliśmy jako ostatnia osoba. Widzieliście to, ja słuchajcie, myślałem, że słuchajcie, nie dobiegnę do tej mety, ale się udało wreszcie, słuchajcie, nie mogę się doczekać, aż będę miał tą emotkę, bo słuchajcie, niedługo będzie ta emotka mm, i będę miał po prostu tą emotkę takiego, tego kopnięcia, że tak położę i będę jakby Leo Messi niczym normalnie Lewandowski, Leo Messi podający sobie na boisko. I no, <laughs> ale słuchajcie, wydarłem. Słuchajcie, czekamy, aż słuchajcie się skończy tutaj, w tym momencie, słuchajcie, skończy tutaj część, bo to coś tutaj, o, widzicie taką, teraz wam pokazuję, słuchajcie, myszką, że mam taką emotkę, na przykład on ma tam inną, nie, więc to tak chciałbym mieć inną na przykład emotkę, no bo wiecie, tam inną emotkę fajnie by było mieć. Uwaga, taka oto, słuchajcie, mapka, no nie za dobra, nie za jakaś taka, się, jest git, ale jakoś tak nie wpada mi, że ciężko można, Na niej przejść, bo naprawdę mnie ta mapa tak irytuje. No bo ta mapa ciągle jakby właściwie on te mapy można tak przegrywać, żeby nie wiedzieć, słuchajcie. Milion pucharków normalnie można normalnie stracić, nie? Ciekawe. O, słuchajcie, w ogóle kiedyś podobno ma zostać dodane jak w Brawl Starsie. Jeśli ktoś zna tą grę, no to yy, to jest gigaprosem. Yy, chodzi tu w Brawl Starsie, że yy, odejmuje ci pucharki za to, yy, ten, że tam przegracie, więc no tam. Okej, słuchajcie, nie wiadomo, czy to już wygram. Wygrałem, słuchajcie. Słuchajcie, nawet ten trik jak zrobię, to i tak to wygram, słuchajcie, jest proste, niczym proste i wygrał! Coś specjalnego wygrało! Super, super, super! Więc no, czekamy sobie, czekamy, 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 czekamy. I no, słuchajcie. Więc naprawdę jest git. Teraz będzie finał. Nie, no najgorsza mapa, słuchajcie, na finał mogłem się jakby zdobyć. Słuchajcie, ja tak nie lubię tej mapy, ale tak totalnie tak dosłownie tak, takiej nie lubię, bo ta mapa tak mi ogólnie utrudnia grę, w ogóle grę, bo tak tej mapy nienawidzę, słuchajcie, żeby nie wiedzieć, słuchajcie. To jest mia, dla mnie najgorsza mapa, w sensie najdłużej z nią jestem tą mapą, ale właśnie widzicie, ona mi tak nie wychodzi, kiedy nawet jestem po prostu pierwszy. Pierwszy, ale tak dosłownie jestem pierwszy, pierwszy, to i tak spadam, ale tak totalnie, ale tak ciągle, bez przerwy żadnej, nie? Więc no, słuchajcie, lecę sobie teraz tak. Okej, słuchajcie, lecę już sobie tutaj. No, widzicie, coś specjalnego oczywiście wygrało, słuchajcie, dobrze, że na, no, się, no nie jakoś dobrze, ale tam, no wiecie, mogło wygrać, no bo coś, w końcu to coś specjalnego, nie? Więc no, słuchajcie, dokładnie pięć żetonów i będziemy mieli epickie lub lepsze, słuchajcie, żeton, słuchajcie. I tutaj oraz animacje, słuchajcie, naprawdę super, super, naprawdę pięć, słuchajcie, tylko gwiazdek, więc nawet mogę teraz przegrać. O, przypomniała mi się nazwa, że wygrałem, Block Dash oczywiście, to jest ta mapa, wiecie, tutaj, tu, tutaj, tutaj, to w sumie teraz będzie. Okej, kręgle, słuchajcie, pójdę sobie boczkiem, jak będę oczywiście mógł, bo czasami nie da się, czasami nie da się aktualnie przejść tym boczkiem, bo czasami jest to po prostu tak ciężkie do zrobienia, w sensie niemożliwe czasami nawet. Wiecie, o nie pykło mi coś, nie pykło mi coś, o nie, o nie, o nie. Nie da się na razie, w sensie nie da się tutaj akurat chyba, bo tutaj widzę, że to jest block dash, w sensie nie jest to block dash, czekam, jaki block dash to jest grany? W sensie to nie jest block dash, tylko ten. Jest ta mapa, w sensie, bo zależy, bo to jest mapa i zależy, czasami można się odrodzić, zależy w jakim miejscu, bo można się odrodzić tak normalnie w typu e, normalnym miejscu, albo się odrodzić w takim innym miejscu i to jest to inne miejsce, jest teraz akurat się odrodziliśmy w tym innym miejscu, miejscu, więc no. Dobra, przeszliśmy sobie na luzie.
E, ale tam no na luzie było. Teraz będzie, słuchajcie, i tak, i tak, słuchajcie, wygrywamy, słuchajcie. Mam nadzieję, że słuchajcie, za jeden odcinek dobijemy e, tysiąc pucharków i mam nadzieję, że wtedy bijemy y, normalnie naprawdę duże wyświetlenie. Mam nadzieję, że takie będą. Słuchajcie, y, w ogóle jestem też taki minimalnie troszeczkę ciekawy, czy lubicie tą serię Stumble Guys, czy wolicie na przykład Minecraft, czy wolicie, dajmy typu, jakieś inne gry. Właśnie jestem bardzo ciekawy tego, ale tak jakoś tak, nie wiem, jakoś tak jak zależy jak najwięcej, słuchajcie, na razie najwięcej wyświetleń pod jakim filmem, to słuchajcie, mam na razie z Minecrafta, więc myślę, że na razie może w ogóle zacznę takie, no jeśli byście chcieli się dowiedzieć więcej, na przykład typu o mnie, yy, w ogóle moim kanale, jak powstał, to może zacznę taką seryjkę nagrywać taką, że yy, na przykład jak, jak powstał mój kanał, albo coś w tym stylu. No bo jakbyście byli ciekawi, no to ja mogę takie coś nagrać, nie? Tam parę filmików mogłoby być, słuchajcie, jak bić tam ten, no rozwijamy się coraz bardziej, ale jednak przegram to, słuchajcie, ale jednak tak jakoś, wiecie, nie? Jakoś tak, nie wiem dokładnie, jaką wy najbardziej byście lubili grę, nie? Ale tak nie wiem dokładnie, słuchajcie, jaką byście najbardziej lubili grę. Moim zdaniem najlepsza była Minecraft, ale teraz pomyślałem, że się przeniosę na Stumble Guys, bo chciałem zobaczyć, czy w ogóle, może na przykład byście chcieli Fall Guys, o, Block Dash na przykład, ten, na przykład byście chcieli Fall Guys, no to może, no mogę nawet sobie, mam Fall Guysa, w sensie, mam wersję taką Fall Guys, więc słuchajcie, trzymam normalnie Fall Guysa, więc jakbyście chcieli zagrać się, jakbyście chcieli zagrać, na przykład się pokazać wam Fall Guysa, no to mogę jakby też może mogę zacząć na przykład nagrywać Fall Guysa, zależy czym będę najwięcej, najwięcej wyświetleń robił, bo to jak będę robił zależy właśnie od wyświetleń, od łapeczek w górę, jak wam się podoba. Oczywiście musicie lajkować, subskrybować, nie? Bo tak, tak bez sensu jak oglądacie, a bez subskrypcji, nie? Nie. Więc no, dobra, czekam sobie. Możemy przejść, słuchajcie, przez kolce, ale i tak przecież łatwo przejść przez, przez te kolce, słuchajcie. Trzy osoby już w ogóle nie żyją, nie? Nie wiem. Co oni odpadają. W sensie te, jakby te osoby są takie dziwne, bo czasami odpadają w taki sposób, a czasami w ogóle jakoś dziwnie. Czasami odpadają!
Nie, widzowie, gdyby nie ten kolec, słuchajcie, to... Ajaja, a i tak, słuchajcie, będziemy mieli teraz, słuchajcie, pasa, więc słuchajcie, otwieramy sobie na początku animację. Zobaczmy, jak to będzie wyglądała animacja, a to, słuchajcie, dostosuj tam animację. To jest tak, to będzie teraz tak. Może być taka w sumie, no to na razie wybierzemy. Uwaga, teraz skin epicki lub lepszy. Wybier wybieramy, słuchajcie, zaczynamy, uwaga, co będzie? Błagam coś dobrego, błagam coś dobrego, słuchajcie. Coś jak najlepszego, słuchajcie. Astronauta, okej, okej, może być git. Naprawdę astronauta mi się podoba. Teraz, słuchajcie, teraz zbieramy na tego duszka, będzie kolejny legendarny i w końcu będzie rzadkie lub lepsze, bo słuchajcie, rzadkie lub lepsze. Mm, chciałbym, żeby, jak wam już mówiłem wcześniej, chciałbym, żeby rzadkich lub tam, no, no rzadkich najbardziej, żebym, chciałbym, żeby był ten kosmita, ten kosmita i ten, jakby się, najbardziej bym chciał to jakby, nie? Bo to jest taki fajny, taki skinek, wiecie. Myślę sobie teraz założę tego kosmonautę, bo w kosmonaut, kosmonauta wygląda naprawdę fajnie. Zobaczymy, jak mm, teraz, słuchajcie, yy, sobie zagramy tym kosmonautą. Ten, ale najbardziej oczywiście każdy by chyba chciał mieć coś specjalnego, bo to spe coś specjalnego to jest no chyba najlepsza, no się najlepsza oczywiście postaci, ale niektórzy mogą chcieć takie zwykłe, niektórzy mogą mieć tam mieć specjalne. Na przykład ja chcę mieć akurat tego zielonego, bo słuchajcie, moim ulubionym kolorem generalnie jest zielony. No ja chciałabym mieć tego zielonego specjalnego, nie? No właściwie i tak fajnie, nawet gdybym nie lubił przecież tego zielonego, bo kiedyś tak było, że nie lubiłem. Totalnie tak lubiłem, niebieski lubiłem. <clears throat> I słuchajcie, ale tak, dajmy, lubiłem różne tam, wiecie, takie różne kolory, ale i tak lubiłem na przykład takie zielone skiny, na przykład, na przykład takie w grach, na przykład typu właśnie Stumble Guys. No ale ja różne grałem kiedyś gry. Zależy, czy to Stumble Guys, czy to jest Roblox, czy to różne takie gry są, nie? Takie różne typy, takie popularne. Bo generalnie próbuję grać takimi najpopularniejszymi, takimi na przykład największa legenda, Minecraft, Stumble Guys teraz, yy, Fall Guys, typu co tam jeszcze było, yy, Roblox, Brawl Stars. W ogóle jeśli chcecie więcej, jeśli w ogóle jeśli chcecie filmy z Brawl Starsa, to myślę, że niedługo może pojawi się taki film z Brawl Starsa, więc polecam subskrybować kanał, żeby was takie filmy na przykład nie ominęły. Na przykład teraz ze Stumble Guys, jak kupiłem pas. Wcześniejsze filmy to jest i tak bardzo dużo, bo pas kosztował mnie Gdzieś tak mniej więcej dwie, dwadzieścia złotych. Gdzieś tam, gdzieś tam sobie, to nie jest jakieś takie drogie, ale nie wydaje się aż takie drogie, ale to i tak jest, że to jest sam fakt, że w ogóle pieniądze jakiekolwiek wydane w grze, bo to jest zależy, bo czasami możecie wydać sobie pieniądze w grze, nie zdając sobie sprawy jakby z czego to na co wydajecie. Akurat Stumble Guys to ja wiedziałem, dobrze, bo Stumble Guys to była taka gra nowa, ale była ona też starsza, starszą grą, ale Stumble Guys to nie... Stumble, powiem wam tak, Stumble Guys to nie, nie jest teraz gra, która dopiero teraz została wyszła, słuchajcie, ona była dużo, dużo wcześniej, ale nie było żadnych update'ów, nie było takich, wiecie, nie? Mogły, mogło być jakiś taki komunikat na przykład, że nowa gra, Stumble Guys, coś tam, wbijajcie, coś tam i tak dalej, i tak dalej, słuchajcie, ale nie, Stumble Guys było wcześniej, mógłby to pomylić się z jakimś update'em, bo dużo było takich update'ów, na przykład na Steamie, nie wiem, czy widzicie teraz mojego Steama, nie wiem, czy widzicie w ogóle to jest mojego Steama? Nie, nie widzicie, dobra, zapomniałem, słuchajcie, nie widzicie. Teraz akurat mam Steama wyłączonego, słuchajcie, czyli tak, ten, ten program, bo ja, słuchajcie, generalnie pobrałem Stumble Guys przez Steama, bo tam jest totalnie za darmo, w ogóle wszędzie za darmo, nie? Mm, ale jakoś tak pobrałem ze Steama, no bo tak najprościej by było pobrać ze Steama, bo już mam Steama, mam tam dużo gier i tak dalej. I oczywiście, jeśli ktoś nie wie, co to jest Steam, to jest taka platforma, gdzie tam są różne gry, można je kupywać, można sobie założyć konto, grać ze znajomymi. Nie, to jest taka gra właśnie, taka fajna, no. Słuchajcie, to jestem na najgorszej swoim planszy, bo nienawidzę tej <laughs> gry w sumie. Się, no tej planszy, bo sam fakt lubię, ale plansza jest fatalna, bym miał powiedzieć. Planszy totalna na lubię. Bo plansza niestety jest, się nie, że niestety, ale się no jest kiepska, bo jakby minus tej planszy jest to, że ta plansza to jest taka różnie, w sumie czasami jest to plansza dobra, że łatwiej na niej przejść, ale zależy, czy są silni, jakby dobrzy gracze, czy są raczej tacy słabi na przykład, typu właśnie takie, zależy, jakby się zależy, czy to jest finał, czy to jest osiem, akurat jak szesnaście, tak osób ma się zakwalifikować, to dobrze jeszcze jest tak, wiecie, nie, to jest tak git, git, git. Mm, dobra, sobie czekamy, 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 słuchajcie. Eee, I no, czekamy, słuchajcie. Czekamy sobie, czekamy. Okej. Tutaj, słuchajcie, aktualnie mam mapkę taką, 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 wiecie, tam. Git, słuchajcie. O, możemy zrobić taki challenge'ik szybki. Taki challenge'ik szybki, wiecie jaki? Możemy dotknąć koloru. Możecie zgadnąć jakiego? Niebieskiego. Nie możemy dotknąć koloru niebieskiego. Jak tak, to od razu musimy zginąć. Nie? Więc... Dobra.
Czyli nie możemy wody, ale i tak to woda to jest i tak będziemy musieli zginąć, więc jak... Dobra, słuchajcie, zginęliśmy pierwszą śmierć. I tak nie dotknęliśmy niebieskiego, ale tam wiecie. Okej, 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 okej. Tak samo nie mogę dotykać oczywiście skinów niebieskich. Wiecie, ja jestem skinem, ale to się nie liczy. Nie liczy się ten skin jakby. Dobra. Nie wypadł? O nie, dotknąłem koloru. To znowu dotknąłem, muszę dwa razy zginąć. Nie, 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 nie. Wyleciał, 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 wyleciał. Akurat jak robię flagę, to akurat, słuchajcie, mogę. A, i tak musiałem zginąć, bo... Przy... Czemu? Czemu ja ciągle muszę z tego koloru głupiego? W sensie, fajny jest ten kolor, ale ciągle niestety mam pecha z nim. sześć, sześć. <gasps> Gościu, uciekaj mi stąd, gościu. Nie! Gościu, nie, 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 nie! Nie, nie, zaraz umrę, zaraz umrę, zaraz umrę! Serio? Ale że serio? Ale tak serio, serio? siedem do czterech. No gościu, no błagam! Ja, super. Po prostu super. Ten challenge jest za... Pytam się, czemu ja zawsze muszę dotknąć tego koloru niebieskiego, no. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Let's go! Słuchajcie, przechodzimy dalej, ale challenge kilka razy się nie powiódł, ale no to się tak cztery pięć razy niestety musiało się odpaść. Niestety, ale, ale, ale tam wiecie, tam, tam, tam bo trzeba, nie no, no błagam was, czemu ciągle, ale tak bez przerwy. Musi być ta jedna, jedyna mapa, ale tak bez, bez przerwy, tak dosłownie ciągle, ja widzę ciągle tą mapę, tak, ale tak bez przerwy, tak dosłownie ciągle, tak ja nie wiem, ja nie wiem. Właściwie ciągle jest ta sama mapa, ale to się oczywiście mówię o finale, bo no wiesz, bo tam ciągle tej mapy nie można, tutaj nie mogą być tutaj same mapy, bo to by w ogóle nie była gra, to w sensie, bo jakby nie można, bo tutaj polega na tej grze przechodzeniu różnych, generalnie w tej grze ta, ta gra opiera się, ta gra, chciałem powiedzieć, że opiera się na tym, że ta gra polega na tym jakby, że musicie przechodzić bardziej parkury. Skiny to są takie typu legendarny skin. Albo coś. To jest taki skin, wiecie, taki, tak o, taki.
Super, serio, ale że serio? No serio? O, właśnie to jest taki, właściwie to jest taki, nie wiem, nie pokazywałem, bo się pokazywałem, bo no pod koniec filmu było ostatnio, ale po prostu to jest, yy, tak wygląda mniej więcej jak się tam finał wygrywa, nie? Tak, tak wyobraź sobie, że ja byłem, nie? Tam, w ogóle jestem ciekawy, czy ile osób gra w ogóle w Stumble Guys, w sensie naprawdę wiem, że dużo, ale ile gra tak na przykład typu, yy, typu na przykład, yy, nie wiem, tak codziennie, albo na przykład, e, wiecie, albo codziennie, albo tam, tak różnie, ale ciekawy jestem jakby ile to właśnie e, to by mniej więcej było, się, ile osób gra, więc no. Słuchajcie, parę gierek, słuchajcie, wygraliśmy, słuchajcie, jest osiemset pięćdziesiąt, słuchajcie, i jeden poziom, słuchajcie, chciałbym jeszcze przejść ten jeden poziom, ale to naprawdę dużo gwiazdek, więc myślę, że w dzisiejszym filmie już tego nie zrobię, ale przynajmniej, słuchajcie, zrobiliśmy nowiutkiego skina tego astronauta, który mi się bardzo podoba, oj bardzo. I plus jeszcze nową animację, która mi się też bardzo podoba, jednak no fajnie wygląda. Mm, ale no, słuchajcie, jeśli w ogóle byście chcieli, dajmy być na filmie, w ogóle tak dalej, i tak dalej, to możecie, słuchajcie, yy, na przykład, yy, na przykład możecie, nie wiem, co <laughs> zrobić, na przykład yy, możecie jakiś nagrać film na YouTube'a, yy, yy, że na przykład fan Michaelo, yy, wiecie, jakiś tam, wiecie, jakiś tam fan, yy, na przykład tam Michaelo i tak dalej, żeby, żebyście chcieli, na przykład gdybym obejrzał na przykład ten film, to jakbym obejrzał, to mogę was dodać do znajomych po prostu, tylko tam pod tym, tym pokażcie mi, jaki macie kod po prostu, nie? I no, więc yy, co? No słuchajcie, yy, myślę, że to by było już na tyle, więc no, słuchajcie, oczywiście już subskrybujcie i lajkujcie i widzimy się już niedługo na kolejnych filmach mniej więcej z, z gry fajnej bardzo, czyli Stumble Guys. Pa, pa!